Dziś nastąpiło oficjalne oddanie do użytku szpitala tymczasowego na terenie lotniska w Pyrzowicach. Placówka jest przygotowana na przyjęcie 144 osób chorych na COVID-19.
Kilka tygodni temu otrzymaliśmy decyzję od prezesa Rady Ministrów, pana Mateusza Morawieckiego, decyzję o wybudowaniu szpitala. Projekt ten był nadzorowany ze strony Ministerstwa Aktywów Państwowych przez pana ministra Zbigniewa Gryglasa. W ciągu ostatnich kilku tygodni udało nam się wybudować szpital tymczasowy Pyrzowice. Składa się on ze 144 miejsc, w tym 10 łóżek intensywnej terapii.
Szpital wybudowany przez spółkę Węglokoks ma pełnić rolę szpitala rezerwowego.
Proszę Państwa, ten szpital określamy mianem szpitala rezerwowego i mówię to z pełnym przekonaniem, że takie placówki muszą powstać w tym czasie. Powiedzą Państwo, pandemia wydaje się cofać, mamy mniejszą ilość zakażeń w ostatnich dniach, ale my musimy być przygotowani zawsze na ten najbardziej czarny scenariusz i taka jest funkcja tego szpitala.
O dobrym wyposażeniu szpitala zapewnił Tomasz Pawlak, dyrektor Szpitala Specjalistycznego w Chorzowie, który jest partnerem nowo powstałego szpitala tymczasowego.
Uczestniczyliśmy w tej fazie projektowej, gdzie naszym doświadczeniem, które zdobyliśmy tak naprawdę w pracy z COVID-em od samego początku, mogliśmy się podzielić tutaj z Węglokoksem, sugerować pewne rozwiązania, które są rozwiązaniami koniecznymi w sytuacji tej, o której mówiła pani marszałek, bezpieczeństwa dla personelu.
Szpital na terenie lotniska w Pyrzowicach przyjmie pierwszych pacjentów wtedy, kiedy niewydolne staną się pozostałe placówki na terenie województwa śląskiego.